Cześć, witam wszystkich serdecznie. W dzisiejszym nagraniu chciałbym opowiedzieć Wam troszeczkę o nowym sezonie dwudziestym czwartym, który będzie się nazywał Eteryczne Wspomnienia. Tak jak wiecie, dość szczegółowo testowałem serwer P S T, serwer testowy. Praktycznie wypróbowałem wszystkie postacie. Możecie zobaczyć te nagrania na moim kanale YouTube. Oprócz tego mam jedno takie zbiorowe nagranie, gdzie testuję postać po postaci na streamie, więc zachęcam serdecznie. A dzisiaj powiem, jakie dostaniemy dary Haedriga, czy moim zdaniem najlepiej zacząć i parę informacji związanych z tym patchem, który nowy wejdzie. Jest to patch dwa kropka siedem kropka jeden. Więc zaczynamy. Oprócz tego jeszcze oczywiście zapraszam na streama rozpoczynającego sezon dwudziesty czwarty w piątek o godzinie szesnastej zaczynamy. Sezon powinien zacząć się o godzinie siedemnastej. Troszeczkę nie wiem, z czym to jest związane, ale Blizzard stwierdził, że rozpocznie w tym samym dniu, w którym zaczyna Path of Exile, więc nie wiem, ja już nie rozumiem Blizzarda. No ale nieważne. Dzisiaj chcemy się skupić na informacjach związanych z sezonem. Więc sezon dwudziesty czwarty rozpocznie się w piątek, drodzy Państwo, rozpocznie się w piątek. I teraz tak, motywem sezonowym będą, tak jak wiecie, już przedmioty eteryczne, będą to po trzy bronie dla każdej postaci. Jest to związane z dwudziestoleciem Diablo dwa i rychłym wyjściem we wrześniu Diablo dwa Resurrected, które będę ogrywał bardzo, bardzo szczegółowo już w sierpniu, bo wtedy będzie beta. No i oczywiście od września także. Dobra. Tutaj mamy tego typu ikonkę z bardzo fajnie wyglądającymi broniami. Bardzo żałuję, że w ciągu ostatnich lat właśnie nie zostawały wprowadzane nowe przedmioty, bo przypuszczam, że to nie kosztuje aż tak dużo pracy Blizzarda, a urozmaiciłoby nam rozgrywkę na sezonach. Ok, tak wyglądają te przedmioty. To już powiedziałem, dwadzieścia jeden przedmiotów będziemy mieli eterycznych. Oprócz tego w momencie, kiedy zrobimy wszystkie wyzwania sezonowe, znaczy nie, tutaj akurat jeżeli w preorderze kupimy Diablo dwa Resurrected, dostaniemy tego typu wygląd barbarzyńcy, więc ogólnie jeżeli ktoś jest kolekcjonerem, to zachęcam.
Elementy ozdobne, no to tutaj są tego typu elementy ozdobne, skrzydełka, to to chyba cały czas jest to samo, no i jakiś tam nowy proporczek dostaniemy. Oprócz tego, jeżeli dostaniemy też elementy ozdobne, to dostaniemy ten proporzec, nie proporzec, tylko ramkę. Na górze też oczywiście była ramka, tak? No i tego peta. No ogólnie fajnie to wygląda. Naprawdę nie głupio. O, patrzcie, tu jeszcze chyba, jeżeli dobrze widzę, to to jest animowane, chociaż niekoniecznie chyba. Ramka raczej nie jest animowana. Chociażby było cool, gdyby te oczy się świeciły. Yo. No i ten pet też jest fajny. Dobra. E, nagrody za postępy sezonowe, no to tego wam nie będę czytał. Podboje sezonowe także nie. Dary Haedriga to jest szczerze mówiąc najważniejsza dla nas informacja. E, Mnich dostanie fortel Uliany, łowczyni demonów dostanie pomstę Natalii, krzyżowiec dostanie poszukiwacza światłości, czarownica dostanie wielkie arka-, arkana Wyra, barbarzyńca Zew Nieśmiertelnego Króla, szaman duch Arachyra i nekromanta awatar Tragula. Więc są to te, mm, są to te sety. Ogólnie szału nie ma, dupy nie urywa. Wyr jest bardzo dobry na start. E, będzie bardzo dużo mnichów, chociaż Uliana nie jest zbyt dobra. Pod jakieś tam solówki powolne, tak, ale pod jakąś speed farmę nie. Chociaż przypuszczam, że od razu będziemy się na samym początku na mnichu przesiadali na setiny. Natalka jest spoko, to jest garbage, to jest w miarę ok, to jest bardzo średnie, chociaż zależy jaki build. No i jeżeli chodzi o Arachyra, no coś też tam z tym można zrobić, więc w tym momencie nie wiem, nie wiem, trudno mi powiedzieć, czym bym zaczął. Tak na pierwszy rzut oka Wyr jest najlepszy, bo z tego można zrobić build pod Arachyra i można bardzo szybko farmić i, i tym sobie nabijać level. Dobra, lecimy dalej. Okej. Wiadomo, bronie eteryczne, tego już też nie będę czytał, bo to bardzo szczegółowo omawiałem w poprzednich, w poprzednich nagraniach. Jeżeli chodzi o przedmioty eteryczne, mam tylko taką nadzieję, że te przedmioty eteryczne będą wypadać w miarę sensownie, bo żeby zrobić jakiś w miarę sensowny build, trzeba trafić na konkretną umiejętność w tych broniach. Więc jeżeli one będą wypadały raz na sto lat i jeszcze nie będą wypadały z taką umiejętnością, którą będziemy chcieli, to tylko spowoduje to, że będzie narastała w nas frustracja i nasz czas gry będzie się zmniejszał z takiego do takiego na mikrometr, tak? Więc drogi Blizzardzie, mam nadzieję, że drop rate będzie dobry, bo jeżeli nie, no to Możecie sami dopowiedzieć. Dobra, co się zmieniło? Przedmioty. Mnich, dość sporo zmian. Mistyczny sojusznik, ognisty sojusznik e, rozdziela się na e, dwóch zamiast na pięciu, ale teraz wszyscy ogniści sojusznicy mogą się rozdzielać. E, Nieznacznie zwiększono zasięg obrażeń oraz zwiększono wartość zadawanych obrażeń z czterystu osiemdziesięciu procent do tysiąc dziewięćset dwadzieścia wartości obrażeń od broni. Mistyczny sojusznik, ognisty sojusznik. Ulepszyliśmy S I ognistych sojuszników. Aha. Dzięki czemu eksplodują teraz bardziej konsekwentnie. Mistyczny sojusznik, ziemski sojusznik, zwiększono obrażenia z trzystu osiemdziesięciu procent do czterech i pół tysiąca wartości obrażeń od broni. I teraz tak, wściekłe uderzenie, umiejętność wykorzy-, umiejętności wykorzystujące siłę duchową, które teleportują gracza podczas trwania e, e, objawienia, zostają, ta, e, zostają także za darmo nałożone na pobliski cel z e, obrażeniami zwiększonymi nawet do czterystu pięćdziesięciu procent. No i tutaj czarownica, zmiany umiejętności lustrzane odbicia. Ikona umiejętności wyświetlana teraz, wyświetla teraz licznik informujący o tym, ile lustrzanych od-, odbić jest ak-, aktualnie aktywnych. Dobra. Zmiany dotyczące przedmiotów. Cztery części mantry Iny. Zyskujesz podstawowe efekty wszystkich czterech mantr jednocześnie. Zyskujesz pięć procent redukcji obrażeń za każdego posiadanego mistycznego sojusznika. Mistyczny sojusznik nie, mistyczni sojusznicy nie odnoszą już obrażeń, więc to jest spoko. Sześć części zestawu mantry Iny. Mnichowi stale towarzyszą mistyczni sojusznicy, zapewniający wzmocnienia ze wszystkich swoich typów pasywnych i dysponujący efektami wszystkich pięciu run. Atak wymieniony w, wymierzony w przeciwnika tworzy wybranego mistycznego sojusznika, który utrzymuje się przez piętnaście sekund i jednocześnie można przyzwać do dziesięciu mistycznych sojuszników. Obrażenia zadawane przez mistycznych sojuszników wzracają, wzrastają o trzy tysiące procent za każdego aktywnego mistycznego sojusznika. Teraz tak, prostackie buty. Umiejętność mistyczny sojusznik e, przywołuje dwóch mistycznych sojuszników, którzy będą walczyć dla ciebie. Sojusznicy zadają obrażenia zwiększone nawet do dwustu procent i mogą atakować dłużej, więc to jest must have przy buildzie pod inkę. E, I teraz tak, e, przedramienniki e, pomniejszych bogów Wrogowie trafieni waszym uderzeniem cyklonu otrzymują przez pięć, przez pięć sekund zwiększone o nawet dwieście procent obrażenia od waszego mistycznego sojusznika. Rozszczepieni ogniści sojusznicy otrzymują pięć, pięciokrotność tej premii, więc tutaj widzę, że Blizz skupił się bardziej na sojusznikach pod kątem ognia, chociaż sojusznicy związani z zimnem, z falą zimna też super się nimi farmi, tak jak widzieliście na streamach i na nagraniach na YouTubie, do których możecie jeszcze sobie sięgnąć. Dwie części zestawu Egidy Odwagi, atakowanie przy użyciu pięści niebios wzmacnia twojego bohatera i sprawia, że Furia Niebios zadaje przez pięć sekund obrażenia zwiększone o sto dwadzieścia pięć procent. Efekt ten kumuluje się trzy razy. I sześć części zestawu Masakra Płonącego Karnawału, włócznia z kości, używana przez nekromantę i jego symulakra zadaje obrażenia zwiększone o sześć tysięcy procent. No i poprawki błędów. Więc tak to wygląda na ten moment. Jeżeli chodzi o przedmioty eteryczne, starałem się je wszystkie Wam opisać na poprzednich nagraniach na kanale. No i oczywiście zrobię jeszcze nagranie związane z najlepszą postacią na sezon dwudziesty czwarty i mój wybór. Więc tak jak mówiłem, zapraszam na streama rozpoczynającego sezon dwudziesty czwarty w piątek o godzinie szesnastej. Mam nadzieję, że będziemy się dobrze bawić. No i zobaczymy. Obawiam się, że dość dużo osób wybierze jednak P O E. Szkoda, szkoda, że w tym samym momencie, bo mieliśmy czas, mogliśmy co najmniej wcześniej zacząć sezon Diablo trzy. No ale dobra, to by było na tyle. Zalajkujcie, zasubujcie, zostawcie dzwoneczek i wbijajcie na streamy codziennie o siedemnastej. Piękne dzięki, papa i miłego dnia Wam życzę.